Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w szczególną grę, Untitled Goose Games. Wielu z nas, z was na pewno dobrze zna tą grę, ale wiele osób na pewno nie i postanowiłem wam ją przedstawić. To jest gra, którą sobie chciałem kupić od bardzo dawna, autorzy niestety nie chcieli mi udostępnić klucza i trochę zbyt głośno na ten temat narzekałem, bo chłopaki z Discorda <laughs> zaprzyjaźnieni, między innymi Alan, Pablo, M T J K i parę jeszcze innych osób zrobiły zrzutkę i sprezentowali mi po prostu kluczyk do tej gry, za co bardzo wam dziękuję. Wspaniały prezent. Pomyślałem sobie, że zrobimy sobie pierwsze zadanie. Ja będę, będę wobec was uczciwy. Po pierwsze, troszeczkę już sobie sam grałem w tą grę, a po drugie, obejrzałem cały lets play z tej gry na kanale PewDiePie'a jakoś tak niedługo po tym, jak ona wyszła. Więc jest mi przykro powiedzieć, że no niestety najfajniejsze rzeczy już mam zaspoilerowane i, i już to większość rzeczy przerabiałem. Ale nie zmienia to faktu, że to jest cudowna gra, która jest przepięknie zrealizowana i wspaniale po prostu wygląda i się w nią gra. Dobra, bierzmy się do roboty w takim razie. Patrzcie, mamy tutaj naciśnij X, aby... Aha, właśnie, specjalnie dla was podłączyłem sobie pada od mojego starego Xboxa, bo w tą grę najlepiej gra się na padzie. Da się na myszą, klawiaturą, ale pad jest zdecydowanie najlepszy do tego. Okej. Okay. <laughs> Jest nasza, nasza podejrzana. Ptaszysko wstrętne, wredne. Przytrzymaj A, żeby biec. Dobra, czyli tak się biega. A tak, tu są nasze zdobycze. Okej. Gramy, jak widzicie, gęsią, która jest wyjątkowo wredna. Terroryzuje mieszkańców lokalnej miejscowości. I jest nieprzyjemną małpą generalnie. I jak to na gęś przystało zresztą, bo gęsi mają taką reputację. Zresztą to chyba jest w całej tym, tej rodzinie tych zwierząt, bo słyszałem, że łabędzie i, i podobne zwierzęta i kaczki też nie, nie bywają lepsze i potrafią być wyjątkowymi, wrednymi małpami. E, robią na złość, łatwo się denerwują i, i, i są strasznie nieprzyjemne w obyciu. To mi przypomina w ogóle taką anegdotę, którą mi kolega opowiadał jeszcze w czasach liceum. Bardzo lubił jeździć... A, dobra, ciągniemy? Udało się. E, bardzo lubił kolega jeździć na Mazury. <laughs> I ze znajomymi na żagle. I opowiadał, że raz na Mazurach Wrócianych była taka, taka sytuacja, że były tam e, cały gang łabędzi, który, które były wyjątkowo bezczelne.
Ta muzyka jest cudowna po prostu. I te łabędzie właziły im na jacht, kradły im jedzenie ze śniadania, na przykład tam, wiecie, tam pojecha- oni tam pojechali chyba w trzy czy cztery pary, wiecie, czy, czy, czterech chłopaków i cztery dziewczyny. I dziewczyny robiły jakieś tam śniadanko, chłopaki tam jakieś inne swoje rzeczy męskie robili w tym czasie, nie? I dziewczyny na, z piskiem nagle uciekają z pokładu, bo, <laughs> bo przy, przyleciały te, przyleciały łabędzie i zaczęły głośny hałas robić i, i pokradły chleb, który tam <laughs> leżał. O, jest, dobra. Naszym zadaniem jest dostać się do ogrodu, sprawić, aby ogrodnik zamógł, ukradnić, ukraść klucze od ogrodnika, trzeba, popatrzcie. Sprawić, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. To będzie trudne, bo powiem szczerze, nie pamiętam, jak to się robiło. Musimy wrzucić do grabie w stawie, tak? I zrób sobie piknik. Przynieś i połóż na koc piknikowy kanapkę, jabłko, dynię, marchewkę, dżem, termos, radio i koszyk. Dobra, radyjko już mamy, więc nie powinno być to takie trudne. Także spróbujmy. Dobra, okej. W ten sposób sprowokali, sprowokaliśmy, sprowokowaliśmy dziada, żeby, żeby otworzył furtkę. Widzicie? Także mogliśmy wejść do środka teraz. O, wziął się za cement, to może uda nam się te klucze mu ukraść. Aż kurde. Jej! <laughs> Masz, dziadu, jeden wstrętny. A, dobra. I ogrodnik przy okazji zamógł. Patrzcie, jakie sprytne to było. <laughs> Muszę przyznać, że, że wiecie, ja, ja się całe życie interesuję grami komputerowymi, przez jakiś czas nawet e, studiowałem na kierunku tworzenia gier komputerowych, więc powiedzmy, że mam jakieś doświadczenie po tej drugiej stronie również. Nieduże, bo nieduże. O, dynia może być nam później potrzebna. E, to ją sobie wezmę od razu. <laughs> No i, i powiem wam, że jestem pod ogromnym... Ej! <laughs> To zabieram ci z powrotem radyjko, będzie mi potrzebne. No, a, widzisz? <laughs> Patrzcie, znowu się włączyło. A, tu jest ten koc, okej. Dobra. Ciekaw jestem, czy on... Aha, dobra, on szuka. Ej, zostaw! <laughs> O, ej! Dobra, jeszcze się odwdzięczę, zobaczysz, dziadu jeden. Okej. To zróbmy może prostszą część zadania. Musimy dostarczyć te kanapki, kosz i dynię na koc, który tu leży nieopodal. I wydaje mi się, że ten dziad chyba się nie tym nie przejmuje, więc jak to tutaj zrobimy, to nam to wybaczy. Zastanawiam się cały czas, jak ten kapelusz mamy, jak mamy skłonić tego faceta do założenia kapelusza. To, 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 to jeszcze będzie trzeba kombinować. No.
Okej. Pyk. Muszę przyznać, że bardzo intuicyjne jest sterowanie w tej grze. Aha, i bo znowu zacząłem gadać i, musia, i, i moja ta mania dygresjonalna się uruchomiła. No i powiedzmy, że mam jakieś doświadczenie stworzenia gier i tego, jak to wygląda po drugiej stronie. I za każdym razem, gdy wydaje mi się, że już widziałem wszystkie gry, wszystkie możliwe rzeczy, które da się zrobić w grach, to zawsze mnie coś zaskakuje. Pamiętam, że wiecie, miałem taki pierwszy, pierwszy raz miałem takie uczucie, że na zasadzie, ej, widziałem już wszystko, wszystko już wiem i, i nic mnie nie zaskoczy. A potem sobie kupiłem PlayStation trzy, w, które było, w którym było w zestawie Little Big Planet. I byłem tak oczarowany tą grą. To było tak coś kompletnie innego niż cokolwiek wcześniej widziałem, że... <laughs> Aha, my już, my już klucze mamy zaliczone. Dobra, ale ja chciałem radyjko. Ej! Dobra. Może w ten sposób uda nam się to radyjko odzyskać. A gdzie ono tutaj może leżeć? Gdzie on je odkłada? No i po, po tym, potem po Little Big Planet w ogóle zacząłem odkrywać całą masę gier niezależnych, różnych indyków, cudów niewidów i, i tyle fajnych tytułów zawsze było tam. A, a muzyka się włączyła. To wydaje mi się, że radyjko będziemy musieli na koniec przerzucić na ten kocyk, bo w momencie, kiedy je podnosimy, to muzyka się załącza. Au! Dobra. E, czy tu nie było jakiegoś tylnego wejścia? O, tu, tu chyba za tym koszem było. Dobra, to zaraz zobaczymy. No i, i teraz wiecie, wiecie, zacząłem się bardzo interesować indykami w ostatnich latach i gram naprawdę dużo w gry niezależne, jak zresztą zauważyliście, głównie w takie. Praktycznie w ogóle nie ruszam triple A gier. Może się uda tędy przejść. No i, i, i miałem to przez ostatnich kilka miesięcy, może lat, też miałem znowu takie przeczucie na zasadzie, że już nic ciekawego pewnie nie stworzą, nie wymyślą i nagle wyskakują z tą grą, nie? Coś tak kompletnie innego i niezwykłego w porównaniu do wszystkiego, co do tej pory innego widziałem. Dobra, e, marchewkę, dżem, termos i radio. Okej, z dżemem, dżem, czy ja widziałem dżem? Termos mieliśmy nawet w pysku i zapomniałem o nim. E, Okej, mar- ma o, o, nie, nie, zostaw mnie! Ja wiem, jak go wyprowadzić w pole, bo on idzie mniej więcej za nami, to my sobie pobiegniemy tędy. Skoczę do wody. Pyk. I sobie tędy przepłynę naokoło, już nas nie, nie dogoni. No. Okej. No, ja, a właśnie, miałem też opowiedzieć o tym sterowaniu w tej grze, że, że próbowałem grać z, z pomocą myszy i klawiatury i wiecie, nie jest to szczególnie intuicyjne. Nie jest to tak intuicyjne, jak kiedy gra się na padzie. To w ogóle mi przypomina, jak kupiłem sobie to PlayStation, na którym mówiłem trójkę, nie? To ja to PlayStation kupiłem dlatego, że nie stać było mnie na to, żeby... O, tu jest jump, patrzcie. Nie stać było mnie na granie, na modernizację komputera, a pracowałem w firmie w Empiku, gdzie można było wypożyczać sobie gry za darmo. Więc wymyśliłem, że będę, że kupię sobie konsolę. O nie, nie, dżem jest mój, nie oddam ci.
E, no i pomyślałem sobie, że kupię sobie konsolę zamiast modernizować kompa i, za, i będę wypożyczać gry. Nie? Tak z perspektywy klienta Empiku to tak powiem szczerze, że to nie jest do końca fajne, że można wypożyczać gry pracownikom, ale z drugiej strony wyobraźcie sobie, że dzięki temu pracownicy lepiej wiedzą, co sprzedają, nie? I trochę te produkty mają lepiej opanowane. Czy ta marchewa tutaj jeszcze jest? Tak jest, dobra. Okej. Także przeszedłem chyba ze trzydzieści gier na tym PlayStation. Jakbym miał kupować te gry, to bym zapłacił fortunę, a jakbym miał jeszcze w to samo grać na pececie, to jeszcze więcej bym zapłacił, bo ten komputer by kosztował kupę forsy. Dobra, tu jest radyjko, ale je weźmiemy na końcu. Okay, tutaj mamy termosik. Plep, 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 plep. O, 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 o. Udajemy. Nie! Niepotrzebnie się... Niepotrzebnie się tak zbliżyłem. Trzeba było poczekać, aż sobie pójdzie facet. A? To mam pomysł. Może go zmotywujmy do pójścia w drugą stronę. Okej. Bardzo mi się podoba, że w tej grze, podobnie jak w kilku innych, które graliśmy w naszej karierze tutejszej, na przykład nie ma w ogóle tekstur, zauważcie. Nie? Że wszystkie rzeczy są płask- płaszczyznami. Modele nie są w ogóle w żaden sposób oteksturowane. I to jest strasznie fajne, bardzo mi się to podoba. To jest super prosty środek, który daje niesamowite rezultaty, jeśli chodzi o wizualną stronę. Nie! <laughs> Ej, oddawaj mój termos! Hmm. Czy my możemy go wyrwać? Możemy! <laughs> Szybciutko, szybciutko, szybciutko! O nie, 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 nie! <laughs> Dobra. O. Kot mi tutaj coś przyniósł i chce, żebym jej rzucił. Poczekajcie chwilę. Nie wiem, co to jest, boję się podnieść. Na szczęście się nie rusza. <laughs> To chyba jest przegryziony jakiś kawał kabla. Tak, to jest przegryziony kawał kabla. Mam nadzieję, że... O nie! Kot przegryzł mi kabel U S B od ładowania pada. Czemu niszczysz moją własność? Wiesz, ile to wszystko kosztuje? Co?
Dobra, wracamy do, do programu, <laughs> moi drodzy. Ta. <laughs> A. Swoją drogą ciekaw jestem, co to za tablica tutaj jest za, na rozpisana. Zaraz zobaczymy. Pyk, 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 pyk. Tap, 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 tap. Bardzo mi się podobają te dźwięki. Okej, czyli w zasadzie, żeby zaliczyć zadanie, to teraz już musimy tylko radyjko podnieść, nie? Pójdziemy sobie tym tylnym wyjściem. Na wypadek, gdyby stary dziad nas usłyszał. A, i teraz już nas nie dogoni. A, i radyjko się zepsuło, także już nie będzie nas też po dźwięku słuchać, e, na, nasłuchiwać. Dobra, i zobaczmy, mamy już wszystko z wyjątkiem radia. Teraz musimy jeszcze grabie przeciągnąć do stawu. E, jakoś zmusić starego dziada, żeby założył słomkowy kapelusz, nie wiem jeszcze jak. I, e, i to będzie wszystko. Ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Wiecie, w, w ogóle ja jestem strasznie wielkim fanem gier, w których na przykład nie ma przemocy. Uważam, że zrobienie ciekawej gry z interesującą rozgrywką, z fajną fabułą, historią, czy jak to tam sobie naz- chcecie nazwać, i żeby to jeszcze nie było nudne, zaliczone, <laughs> to jest naprawdę duża sztuka, żeby zrobić coś takiego i jednocześnie, żeby nie było takiej bezpośredniej przemocy. E, typu karabiny maszynowe, wiecie, wybuchy, strzelanie, zabijanie i tak dalej. E, uważam, że to jest ogromna sztuka ze strony autorów gier. Jeśli się podejmują takiego zadania, to jest wielka chwała im moim zdaniem. I da się to zrobić. Na przykład Subnautica ma coś takiego. Nie wiem, czy zauważyliście. W Subnautice jest broń, ale to jest w całości broń defensywna, czyli pomagająca w obronie, a nie w ataku, nie? Czyli na przykład jakieś tam działko odpychające, albo jakaś, jakieś tworzące pole siłowe broń, czy podobne rzeczy. Nie ma niczego, co by bezpośrednio zabijało. Tak samo wiecie, na przykład jakieś gry typu Little Big Planet, gdzie też w zasadzie się nikogo nie zabija. A? <laughs> O, to było jakieś ukryte zadanie, patrzcie, do zrobienia. E... <laughs> Przy okazji sobie drzwi otworzyliśmy. Dobra, a jak ten kapelusz słomkowy założyć? <laughs> Ojejku, ale to jest fajne. Strasznie mi się podoba ten klimat. Taki...
Tep, tep, tep. <laughs> Oddawaj. <laughs> Dobra, a ty, nie mam pojęcia, jak ten, jak ten kapelusz mu założyć. Spraw, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Hmm. A, on tu bucio, buty teraz zakładać będzie, tak? A nie, poukłada je sobie. Ale tu ma grajdą, widzisz? Jak możesz w takim chlewie, człowieku, żyć? Posprzątaj tutaj trochę. <laughs> Dobra, w każdym razie, jak widzicie, furtkę mamy otwartą, więc w sumie moglibyśmy przejść sobie do następnej, do następnej sekcji. Ale strasznie ciekaw jestem tego kapelusza. Zobaczmy. Spraw, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Podoba mi się ten znak z boku, że, że e, zakaz gęsi, nie? Zakaz gęsienia, gę, gęsie, gęsiowania i gęgania. Dobra, zgubiliśmy mu łopatkę. Dobra, zgubiliśmy klucze. Co się stanie, jeśli wszystko tutaj schowamy w tych krzaczorach? O nie! <laughs> Podoba mi się, że muzyka jest interaktywna. Nie, nie wiem, czy zauważyliście, że to pianinko tak sobie delikatnie plumka gdzieś tam w tle i, i sobie gdzieś tam gra, ale generalnie ono cały czas bardzo tak jest wyciszone i odzywa się tylko, kiedy dzieje się coś ważnego. I... <laughs> A, niepotrzebnie zagęgałem, on już się patrzył na ten kapelusz. Może, może trzeba coś w tym stylu zrobić, kurczę. Nie wiem. <laughs> Okej, wracamy z powrotem, ponieważ e, zacząłem się zastanawiać, co można by zrobić, żeby rozwiązać nasz mały problem. I zauważyłem, że ten facet raz na jakiś czas chodzi i grzebie w ziemi tą łopatką, <laughs> którą mu schowaliśmy. Musiałem zostawić trochę, poświęcić trochę czasu na to, żeby on sobie poukładał wszystkie przedmioty, które porozwalałem po okolicy, bo co on się brał do roboty, to zauważał jakiś przedmiot, odkładał łopatkę na krzesło, a potem z powrotem e, szukał się, szykował się do dalszej pracy i z powrotem znajdował jakiś inny bałagan, który <laughs> zrobiłem. Dobra, udajemy, że nic się nie dzieje. O, i teraz aż ty. Dobra, musimy go zajść od innej strony. O, i patrzcie, i tu mamy idealną okazję. A! A to co złego, to nie ja. <laughs> Przy, przy okazji da, da, dając facetowi czas na e, posprzątanie tutaj tych rzeczy. Aż ty! <laughs> Musiałem posprzątać bałagan po moim kocie, wiecie. Mój kot jest dokładnie taki jak ta gęś w tej grze. Kiedy mi się wydaje, że... O nie, nie chciałem tego zrobić. Chciałem kapelusz jego zabrać. Kiedy, wiecie, kiedy, kiedy ja chcę sobie w spokoju popracować, to mój kot odstawia znowu jakiś cyrk i, i tak jak teraz przed chwilą przegryzła kabel U S B, którym podłączyłem pada od PlayStation cztery. I co, będziemy się tak mierzyć wzrokiem? <laughs> O nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie dorwiesz mnie. O nie, dorwie mnie. On mnie dorwie zaraz. Nie, nie, zostaw mnie. <laughs> Ej, ej! No dobra, wracamy. Spróbujemy jeszcze raz później. <laughs> Znowu mierzymy się wzrokiem podejrzanie. No, w każdym razie mój kot niestety jest właśnie tak jak ta gęś. Kiedy już, kiedy stracę czujność, odwrócę się i zajmę się, patrzcie, jak się patrzy na mnie, nie? Na zasadzie coś kombinuje, coś kombinuje. I kiedy stracę czujność i, i zajmę się swoimi bzdetami, to kot coś odstawia, jakiś numer właśnie, tak jak przegryziony jakiś kabel, rozwalone coś. Kiedyś, kiedyś sobie siedzę i tak zwracam uwagę przy komputerze, że coś jest za cicho. Gdzie jest kot, nie? I idę, a kot, a kot siedzi w szafie z porozwalonymi ręcznikami i, i, i sobie śpi. Okej. Chowaliśmy kapelusz.
No, to widzicie, musi założyć sobie w takim razie kapelusz słomkowy na swoją łysą glancę facet w końcu. Nareszcie. <laughs> Haha, zaliczone. No dobra, moi drodzy, bardzo się dobrze, bardzo fajna jest ta gra, strasznie się cieszę, dziękuję za ten prezent, chłopaki. Jeszcze raz, e, niesamowita jest ta gra po prostu. Będę musiał, musiał do niej jeszcze zajrzeć od czasu do czasu. Jeśli będzie jakaś fajniejsza, większa oglądalność, będzie więcej pozytywnych komentarzy, to sobie zrobimy następny odcinek gdzieś jak za, jakoś za tydzień i po, po, poterroryzujemy ludzi w tym regionie. <laughs> A, no dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.